Firma z Cupertino w ostatnich latach nie spieszy się z totalnym przeprojektowaniem swoich urządzeń. Mam rzecz jasna tutaj na myśli telefony. Od dwa tysiące siedemnastego roku, czyli od premiery iPhone'a dziesięć, iPhone nie przeszedł jakiejś gruntownej przebudowy. Mam tutaj na myśli front urządzenia. Oczywiście w zeszłym roku pojawiła się dynamiczna wyspa, natomiast w dalszym ciągu jest to pokłosie tego, co było kilka lat temu. Notch, który został wydany w dwa tysiące siedemnastym roku, jest kontynuowany do chwili obecnej, czyli do iPhone'a czternaście oraz czternaście plus. Wiadomo, mamy dynamiczną wyspę, natomiast też Apple zajęło to równe pięć lat. Kiedyś wyglądało to inaczej, było prościej. iPhone trzy G, iPhone trzy G S, iPhone cztery, iPhone cztery S, iPhone pięć, iPhone pięć S, iPhone sześć, iPhone sześć S i od siódemki się to trochę posypało, ponieważ siódemka bardzo nawiązywała do sześć S oraz szóstki, ósemka bardzo podobnie, potem wyszły modele S E dwa tysiące dwadzieścia, dwa tysiące dwadzieścia dwa i jakoś to się kręciło. W tym roku również od modeli piętnaście nie powinniśmy oczekiwać rewolucji. Natomiast są zmiany, o których uważam, że warto jest porozmawiać, szczególnie za sprawą projektu C A D, modelu C A D, który został wrzucony niedawno do internetu. W związku z tym postanowiłem, że przygotuję taki materiał, zbiorę wszystko w całość wraz z nowym renderem oraz projektem z C A D-a i pogadamy sobie na temat tego, co przyniesie wrzesień dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Przypominając materiał sprzed ponad dwóch miesięcy, będziemy mieli na sto procent cztery modele iPhone'ów: iPhone piętnaście, piętnaście plus, piętnaście Pro oraz piętnaście Ultra. iPhone piętnaście oraz piętnaście Plus będą urządzeniami bardzo, ale to bardzo podobnymi do aktualnych modeli czternaście oraz czternaście plus, z zaznaczeniem, że będą posiadały procesory zeszłoroczne, a nie no jak teraz z perspektywy iPhone'a czternaście oraz czternaście plus dwuletnie, czyli procesory A szesnaście i do tych urządzeń ma zostać zaimplementowana dynamiczna wyspa, czyli wreszcie ostatecznie pozbędziemy się tego notcha, o którym mówiłem, który sięga jeszcze historią do dwa tysiące siedemnastego roku. Poza tym jakoś urządzenia drastycznie nie będą odbiegać od tego, co znamy w modelach czternaście i czternaście plus. Krótko mówiąc, raczej rewolucji, a nawet większych zmian bym nie oczekiwał. Większe zmiany na pewno dostrzeżemy w modelu piętnaście Pro oraz piętnaście Ultra. Pod względem ekranów model piętnaście oraz piętnaście Pro przekątna w dalszym ciągu sześć i jeden cala, modele większe, czyli Plus oraz Ultra, przekątna sześć i siedem, czyli tutaj znowu bez zmian. Pierwsze zmiany, jakie możemy zaobserwować w modelach Pro, bo raczej nie w modelu piętnaście podstawowym oraz Plusie, to mniejsze ramki. Tak jak już mówiłem, do sieci, a dokładniej nine to five Mac otrzymał od niezależnego artysty trzy D Iana Zelbo projekt modelu C A D. Projekt ten jest tym samym projektem, które są dostarczane fabryką z Azji przez Apple do projektowania etui. Bo wiecie, trzeba już kilka miesięcy wcześniej dać projekt do firm zajmujących się produkcją etui, żeby to wszystko ze sobą pasowało, bo jeżeli nie będzie pasować, wówczas straty mogą iść w grube miliony dolarów. Według grafik, które prezentuje nine to five Mac, ma mieć znacznie mniejsze ramki i nie ukrywam, że można by było tego wreszcie oczekiwać, bo tak jak patrzyłem sobie na bieżąco na przełomie ostatnich lat, iPhone dziesięć wydany w dwa tysiące siedemnastym roku nie odbiega znacząco ramkami od modelu czternaście Pro wydanego w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, więc mam wrażenie, że te ramki super. Zaznaczam, tak, super, bardzo się cieszę, że one są symetryczne. To też pokazuje, że można, jednak patrząc na flagowe modele smartfonów na Androidzie, te ramki mogłyby być mniejsze. I teraz można powiedzieć, Bartek, po co zmieniasz? To są pierdy. Oczywiście, że są pierdy, jednak jak zauważyliśmy doskonale, na przełomie ostatnich lat na rynku smartfonów wiele się nie dzieje i dla mnie nawet taka rzecz jak pomniejszenie ramek w iPhone'ie jest czymś, nie powiem, że rewolucyjnym, ale czymś ekstra, czymś dodatkowym. Pod względem designu skupmy się na modelu piętnaście Pro oraz piętnaście Ultra, bo tak jak mówiłem, piętnaście oraz piętnaście Plus najprawdopodobniej będą takie same. I tutaj znowu nawiązujemy do projektu C A D. Po pierwsze, wyspa znowu urośnie, ta będzie jeszcze bardziej wystawać, co nie do końca mi odpowiada, bo może to wpłynąć bardzo na ergonomię korzystania z telefonu. Wiecie, korzystam i ho, chyba będzie za ciężko. Z jednej strony rozumiem, bo wiadomo, jednak ta wielkość obiektywu ma znaczenie, matryca ma znaczenie, nie wszystko będziemy w stanie ogarnąć samym softwarem, tak jak fantastycznie to od wielu, wielu lat robią Google Pixele. Natomiast no, nie wygląda to zbyt estetycznie, ta wystająca wyspa, którą pewnie zaraz Wam pokażę, jest niemalże takiej samej grubości jak sam telefon. Po drugie, mogę sobie wnioskować, patrząc po samym projekcie, że w związku z brakiem anten, być może jest to po prostu bardzo wczesny projekt, może być to faktycznie obudowa wykonana z tytanu, czyli dokładnie tego samego materiału, z którego tworzone są Apple Watche. Fajnie, bo znowu byłby to jakiś przeskok, rezygnacja ze stali i przejście na tytan. Po drugie, te przyciski, o których mówiłem Wam dwa miesiące temu, w dalszym ciągu upieram się, że jest wielka szansa na to, żeby te przyciski do regulacji głośności oraz przyciski do włączania bądź wyłączania urządzenia były haptyczne, z taką haptyką zwrotną na zasadzie pada od DualSense czy chociażby przycisku Touch I D, które znamy w starszych iPhone'ach. Kolejną zmianą według projektu C A D, który został dostarczony przez Iana, jest złącze U S B C. I w tym miejscu jestem świadomy, że część z Was podzieli się na dwie grupy. Albo jest wreszcie U S B C, albo kurde, ja w dalszym ciągu wolę Lightning. I ja to rozumiem, jedną jak i drugą grupę, bo jeżeli ktoś korzysta z iPhone'ów od wielu, wielu lat, a przypominam, że złącze Lightning sięga roku dwa tysiące dwunastego, czyli iPhone'a pięć, to na przełomie ostatnich lat, korzystając z wielu rodzajów akcesoriów, nazbierał sobie tych akcesoriów obsługujących złącze Lightning. Natomiast postęp jest postępem i uważam, że poza tym elementem, czyli uzbieraniem wszelkiego rodzaju akcesoriów, które ułatwiają nam pracę z korzystania z iPhone'a, nie ma większych plusów. Większa przepustowość i szybszy przesył danych, jeżeli ktoś będzie przesyłać rzecz jasna przez kabel. Szybsze ładowanie, no i to ważny standard, który obejmuje już wszystkie urządzenia, czyli jakieś piloty, jakieś telewizory, komputery, tablety. Zobaczmy proszę, że samo Apple, będąc świadome, że przyszłością jest U S B C łamane na Thunderbolt, od wielu lat wprowadza to złącze do swoich MacBooków, do iPadów, a na ten moment pozostawiony Lightning w iPhone'ach to tylko i wyłącznie odpowiednia certyfikacja i możliwość zarabiania dodatkowych pieniędzy na oryginalnych certyfikowanych okablowaniach do iPhone'ów. Tym bardziej przypominam, że od grudnia bodajże dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Unia Europejska oficjalnie wprowadziła, że już wszystkie złącza od tego momentu produkowane mają mieć to złącze U S B C. Na początku myślałem, że faktycznie Apple wprowadzi te zmiany dopiero w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, bo wiadomo, premiery iPhone'ów są we wrześniu, ale jak się okazuje, najprawdopodobniej już w tym roku złącze U S B C trafi do nowych iPhone'ów piętnaście Pro oraz piętnaście Ultra, co będzie pewnie początkiem tego, że w kolejnych latach modele podstawowe łamane na bazowy oraz plus również takie złącze z czasem dostaną. Wiecie, dla mnie to jest ogromny plus, bo nawet jeżeli nie mamy złącza MagSafe do nowych MacBooków Pro czy MacBooków Air, to mamy jedno złącze U S B C, dzięki któremu naładujemy iPada, MacBooka i iPhone'a. Wiadomo, z czasem pewnie również to trafi do AirPodsów. Jeżeli chodzi o dynamiczną wyspę, tak jak powiedziałem, ona jest spoko, już niejednokrotnie mówiłem w recenzjach. Fajnie, jest to dodatek sympatyczny, bardzo umiejętne połączenie software'u z hardware'em, jednak to nie jest coś, co odmienia sposób korzystania z telefonu. Wiecie, wygląda jak wygląda. Z jednej strony spoko, bo jest to dosyć symetryczne, symetryczne, natomiast jednak y, mam wrażenie, że trochę już nie przystoi w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Krótko mówiąc, dynamiczna wyspa w tym roku trafi już do wszystkich urządzeń. Druga rzecz to pamięć. Dotychczas mieliśmy sto dwadzieścia osiem, dwieście pięćdziesiąt sześć, pięćset dwanaście i jeden terabajt. Mam wrażenie, że aktualnie, biorąc pod uwagę ceny, no są jakie są, jeżeli chodzi o iPhone'a, myślę, że wersja dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów, a przynajmniej wersji Pro oraz Ultra powinna być tą wersją bazową. sto dwadzieścia osiem gigabajtów to już jest troszeczkę za mało. Przypominam chociażby moją recenzję Samsunga Galaxy S dwadzieścia trzy, który chociażby tę pamięć U F S trzy jeden posiada tylko w wersji sto dwadzieścia osiem gigabajtów, a wersje dwustupięćdziesięciosześciogigabajtowe wzwyż mają już U F S cztery zero. Zatem jeżeli mamy zapewnić bezkompromisową wydajność, bezkompromisową szybkość, jednak mam wrażenie, że tu już nawet producenci tych pamięci będą się bardziej skupiać na tych wyższych wersjach gigabajtowych. Ale znając Apple'a, ta wersja sto dwadzieścia osiem gigabajtów w dalszym ciągu, e, może być, choć ja nie jestem jej zwolennikiem. Jeżeli chodzi o audio, mam wrażenie, że w dalszym ciągu będą głośniki stereo, które nie będą jakoś drastycznie odbiegać od tego, co znamy z iPhone'ów. iPhony od zawsze słynęły z fantastycznego brzmienia. Nie wiem, ile z Was osób, e, słucha muzyki na głośnikach w iPhone'ie, czy ogląda filmy. Ja w głównej mierze i tak, jeżeli coś odpalam na telefonie, zazwyczaj słuchawki są już założone na uszy, więc dla mnie, jeżeli nawet głośniki by nie zostały zmienione i byłyby takie, jakie są aktualnie, dla mnie żaden problem. Również wielkim problemem nie będzie najprawdopodobniej, e, brak skaneru odcisków palców zaszytego pod ekranem. Z jednej strony przyzwyczaiłem się już do Face I D po tych wielu, wielu latach, no w tym roku już będzie sześć lat od dwa tysiące siedemnastego roku. Z drugiej strony nie wiem, czy to ostatecznie jest potrzebne, jeżeli to Face I D po tylu latach faktycznie działa niemalże błyskawicznie i bezbłędnie. Jeżeli chodzi o cenę, to jest tylko i wyłącznie moje gdybanie i patrzenie na rynek na, z perspektywy ostatnich lat. Jeżeli waluta będzie się utrzymywać tak, jak się utrzymuje, myślę, że iPhone piętnaście Pro oraz piętnaście Ultra będą odpowiednikami cen modelu czternaście Pro oraz czternaście U-, Ultra, Pro Max. Natomiast mówi się już od jakiegoś czasu, że iPhone czternaście oraz czternaście Plus nie sprzedaje się dobrze i coraz częściej można wyczytać plotki w sieci, że Apple obniży, jeżeli chodzi o ceny, co również w Polsce będzie miało być może przełożenie na kolejne obniżki cen, bo ewidentnie, to już mówię od pół roku prawie, iPhone czternaście oraz czternaście Plus są to spoko telefony, ale fatalnie, fatalnie wycenione i dopóki one kosztują tyle, ile kosztują, moim zdaniem są to trochę pieniądze wyrzucone w błoto, tym bardziej, że tak jak mówiłem, ceny zaczynają się od pięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt dziewięć, a potem pięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć. To są bardzo duże pieniądze za to, co na ten moment iPhone czternaście i czternaście Plus oferuje. No i tak by to mniej więcej, moi drodzy, wyglądało, jeżeli chodzi o iPhony piętnaście, całą linię nowych iPhone'ów piętnaście, które na sto procent pojawią się we wrześniu bieżącego roku. Jeżeli mielibyście jakieś pytania co do tych modeli albo macie jakieś dodatkowe informacje, którymi chcielibyście się podzielić, to gorąco zachęcam do sekcji komentarzy. Wiadomo, im więcej informacji, im więcej newsów w jednym miejscu, tym wygodniej będzie widzom, użytkownikom internetu móc sobie przeczytać wszystkie informacje na temat tych nadchodzących modeli telefonu. Moi drodzy, w tym tygodniu spodziewajcie się materiału o najtańszym Macu Mini M dwa za trzy i pół tysiąca złotych. Naprawdę jestem w szoku, jak na Apple'a, że coś takiego wypuścili. Stosunkowo taniego, nie ukrywajmy. Będzie w tym tygodniu jeszcze materiał o jednym telefonie z Androidem, będzie parę shortów, a w przyszłym tygodniu recenzja PlayStation V R dwa oraz MacBook Pro oraz jeden jeszcze smartfon na Androidzie. Moi drodzy, z mojej strony byłoby to wszystko. Ja dziękuję Ci serdecznie, mój drogi, moja droga, za obejrzenie tego filmu do końca. Jeżeli dotrwałaś, dotrwałeś do końca tego filmu, to kłaniam się nisko, a tymczasem znowu kłaniam się nisko. Miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru życzę. See ya.